No i po wakacjach. Co tam w kinie? Mechanik. No, chyba lepiej niż hydraulik.
So bye bye Miss American Pie. Drove my Chevy to the levee, but the levee was dry. And them good old boys will drink whiskey and rye, singing this will be the day that I die. This will be the day that I die.
Mechanik Konfrontacja. Co można powiedzieć o tym filmie akcji? Ba, co można powiedzieć o każdym filmie akcji z Jasonem Stathamem. Jeśli widzieliście jakiś film z nim w roli głównej i macie ochotę obejrzeć go jeszcze raz, to macie ku temu okazję. Fabuła jest dość zaskakująca. Otóż jakiś płatny zabójca znalazł miłość swojego życia i postanowił, że przestanie zabijać. Ale złe ludzie porywają jego narzeczoną. Chwila.
Basil, let me out of this cage right now. Um, no. Okay, I'll let you. Really? No. <laughs>
I każą mu zabijać, bo jest najlepszy. Co najciekawsze, wszystkie walki, no oprócz finałowej, toczone są z osobami albo organizacjami, których nie mamy zielonego pojęcia i które w ogóle nas nie obchodzą. O dialogach czy innych postaciach mówić nie będę, no bo niestety nie istnieją. No ale wszyscy wiemy, po co się tu zebraliśmy, przejdźmy do akcji.
Is this not why you are here?
Akcja jest fajna, trochę się biją, pokazują ładne widoczki, każde zabójstwo jest w atrakcyjnej wizualnie lokacji. Jeśli do kopania tyłków nie potrzebujesz żadnego uzasadnienia, albo jesteś po trzech piwkach, żyć nie umierać. Jestem pewien, że wszyscy, którzy na ten film pójdą, będą się spodziewać kolejnego filmu akcji z Jasonem Stathamem, więc wyjdą zadowoleni, Bóg z nimi. Do całej reszty mówię, nie polecam. Zaprosiły czterech kumpli na imprezę, ale coś musi lecieć w tle? Jak najbardziej. Cały dzień czytałeś Ulyssesa i masz ochotę na coś lekkiego w telewizji. Pewnie, że tak. Chcesz zobaczyć jakiś ciekawy film w kinie? Wydaj trzydzieści złotych na coś innego. Nie oczekuję od kina sensacyjnego jakichś wielkich opowieści, no ale porwali mu dziewczynę i trzeba ją ratować? No, proszę was. W ramach rzetelności dodam jeszcze, że Mechanik Konfrontacja jest kontynuacją filmu Mechanik Prawo Jazdy. Prawo Zemsty. Jest aż jedna rzecz, która łączy te oba filmy. Podsumowując, tylko dla fanów.
And them good old boys will drink whiskey and rye.
Kann mich ganz wisse Karriere es bleibe dabei. Die Gedanken.